Bardzo serdecznie Was witam. W zeszłym tygodniu niczego nie nagrywałem i muszę powiedzieć, że trochę mi brakowało tego spotkania z Wami. Dziękuję też za Waszą odpowiedź, kiedy mówiliście mi o tym, że też chcielibyście mnie znowu usłyszeć. Jeden raz się nie udało z różnych ważnych względów, więc cieszę się, że dzisiaj możemy znowu się spotkać. Mam nadzieję, że dobrze sobie radzicie z ograniczeniami, z zakupami i mam nadzieję, że jesteście wszyscy zdrowi i że dobrze się macie, czego Wam z całego serca życzę, a także o co się regularnie o Was modlę. Chciałbym, byśmy dzisiaj troszeczkę znowu opowiedzieli sobie o tym, co Bóg może nam powiedzieć w czasie tych naszych ograniczeń, w czasie kwarantanny może dla kogoś, w czasie, kiedy patrzymy na rzeczywistość i ona nie jest łatwa, ale wierzę, że Bóg ma dla nas swoją pomoc i ma także dla nas swoje słowo, które dzisiaj może do nas skierować. Ostatnio zauważyłem bardzo ciekawe billboardy. Te wielkie tablice, zazwyczaj reklamowe, mówią teraz o tym, gdy skończy się pandemia, to wszyscy razem pójdziemy na spotkanie na zewnątrz. Albo inny billboard, który mówi, a gdy skończy się pandemia, w końcu wyruszę na siłownię. Albo gdy skończy się pandemia, pojadę odwiedzić swoją babcię, swoich bliskich. Oczywiście wszyscy marzymy o tym, żeby te ograniczenia się skończyły. Marzymy o tym, żeby życie powróciło do wielkiej normalności, ale chciałbym dzisiaj też trochę powiedzieć o tym właśnie, co możemy zrobić, gdy skończy się pandemia. Albo może jeszcze bardziej, jeszcze bardziej szczegółowo, w jaki sposób w czasie tego naszego odosobnienia, utrzymywania dystansu możemy się przygotować na ten czas otwartej przestrzeni. Zdaję sobie sprawę z tego, że to, o czym dzisiaj będę mówił, nie będzie łatwe, więc dziękuję wszystkim tym, którzy dosłuchają mnie do samego końca i będą gotowi ze mną być, żeby usłyszeć, co mam w swoim sercu i co, jak wierzę, Bóg ma nam do powiedzenia. Najpierw parę fragmentów Bożego Słowa. Psalm pięćdziesiąty pierwszy, wiersz dziewiętnasty, to, to jest psalm napisany przez Dawida, króla Dawida. Powiada tak. Ofiarą Bogu miłą jest duch skruszony. Sercem skruszonym i zgnębionym nie wzgardzisz, o Boże.
I jeszcze jeden fragment mówiący o wielkim człowieku, wielkim przywódcy, o Mojżeszu, który był w czasie odosobnienia, który przeżył przez bardzo długi okres czasu odosobnienie, by przygotować się do wielkich Bożych dzieł. Jest to opisane w wielu miejscach, a dzisiaj chciałbym przeczytać wam fragment z Dziejów Apostolskich, rozdział siódmy od wiersza trzydziestego do trzydziestego czwartego. A kiedy minęło czterdzieści lat, ukazał mu się na pustyni góry Synaj anioł w płomieniu gorejącego krzaka. A Mojżesz, ujrzawszy to, dziwił się temu zjawisku. Gdy zaś podchodził, aby się dokładnie przypatrzyć, rozległ się głos Pański. Jam jest Bóg ojców twoich, Bóg Abrahama i Izaaka i Jakuba. A zatrwożony Mojżesz nie śmiał się przypatrywać. Pan zaś rzekł do niego: Zuj obuwie z nóg swoich, bo miejsce, na którym stoisz, to ziemia święta. Napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie i usłyszałem wzdychanie jego i zstąpiłem, żeby ich wybawić. Przeto teraz idź, posyłam cię do Egiptu. Kiedy myślę o Mojżeszu, przeraża mnie perspektywa czasowa. Bo przecież Mojżesz już czterdzieści lat wcześniej chciał wyzwolić swój naród spod opresji Egiptu. Próbował, bronił ich, zachęcał ich do tego, żeby uczynić coś, żeby wyzwolić się z tej katorżniczej pracy, żeby wyzwolić się z bycia niewolnikami. No więc kiedy mu się to nie udaje, Mojżesz na czterdzieści lat udaje się na pustynię i na tej pustyni żyje w odosobnieniu. Ożenił się, miał dzieci, ale prawdę mówiąc ciągle przebywał ze swoimi owcami, mimo że zaczynał życie na dworze faraona, to teraz przebywa ze swoimi owcami i jest sam. Po czterdziestu latach przychodzi do niego Bóg, po latach odosobnienia i dopiero wtedy do niego mówi: Mojżeszu, teraz przyszła pora, żebyś udał się z powrotem do Egiptu i coś dla mojego ludu zrobił. Prawdę mówiąc, to tak się mocno zastanawiam, czemu w sposób duchowy, ale nie tylko duchowy, ma służyć nasze odosobnienie. Bo takich okoliczności, takich sytuacji w Piśmie Świętym znajdujemy więcej, że ludzie, zanim zrobili coś wartościowego, zanim Bóg mógł ich użyć w swoich wielkich dziełach, musieli się znaleźć w odosobnieniu, sam na sam z sobą i sam na sam z Bogiem, żeby coś się wydarzyło.
No właśnie, co miało się tam wydarzyć? Czy miało im przybyć talentów? Czy mieli czytać więcej książek? Zawsze to dobry sposób spędzania czasu, ale wtedy niestety nie istniały te książki ani e-booki. Czy więc musieli przemyśliwać strategię? Czy może musiało stać się coś z ich sercami, z ich wewnętrznym życiem? Mojżesz po tych czterdziestu latach wcale nie palił się do tego, żeby podejmować się wielkich dzieł. Wcale nie palił się do tego, żeby zmieniać świat. Ale to Bóg przychodzi do niego i mówi: Mojżeszu, teraz to ty jesteś gotowy. Teraz już nie jesteś zapatrzonym w siebie człowieczkiem. Teraz już nie myślisz o sobie i o tym, jak powinien wyglądać świat i co należałoby uczynić. Teraz jesteś człowiekiem, który jest gotowy mnie się poddać i pójść, wykonać dzieła Boże. Dlatego przytoczyłem ten fragment z Psalmu pięćdziesiątego pierwszego, który mówi, że ofiarą miłą Bogu jest duch skruszony, sercem złamanym nie wzgardzisz, o Boże. Bowiem wydaje mi się, że do przemiany tego świata, do przemiany rzeczywistości nie tyle w pierwszej mierze są potrzebne nasze dary, talenty, nasz geniusz, nasze zapatrzenie się na siebie, ale przede wszystkim do zmiany naszego życia potrzebna jest przemiana wewnętrznego człowieka, serca człowieka, który może, powinien i chce żyć inaczej. Z tego powodu powiedziałem wam, że nie jestem pewien, czy moje dzisiejsze zwiastowanie, czy moja dzisiejsza z wami rozmowa należy do tych najprzyjemniejszych rozmów, bowiem chciałbym, byśmy porozmawiali o nas samych. Nie o tym, jak świat powinien wyglądać. Nawet nie o tym, jak powinien wyglądać świat polityki. Nawet nie o tym, jak powinni zachowywać się członkowie naszej rodziny, ale kim jestem ja? W jaki sposób mogę żyć? W jaki sposób mogę postępować? I czego tak naprawdę Bóg ode mnie oczekuje? Największą przeszkodą w dziełach Bożych wcale nie jest bowiem brak naszych talentów. Bo przecież Mojżesz, jak na wielkiego prawodawcę i człowieka, który szedł wyzwolić Boży lud z Egiptu, akurat się jąkał. Nie widział w sobie odpowiednich talentów. Największą przeszkodą jest nasz charakter. Ten charakter niejednokrotnie wyklucza dzieła Boże w naszym życiu.
Wychodząc z ciemności, wychodząc z ograniczeń, albo wciąż jeszcze przebywając w tych ograniczeniach, kiedy nie możemy postępować jak zazwyczaj. Co mam zrobić ze swoim czasem? Co mam zrobić ze swoim życiem? Jak zastanowić się nad sobą? Czy tylko o to chodzi, żebyśmy za jakiś czas cieszyli się odzyskaną swobodą? Byśmy mieli pełnię radości, że pójdziemy do lasu, na siłownię i z kimś się spotkamy. A może byłoby lepiej, żeby nasze życie po tym czasie odosobnienia było lepsze. Wspomniałem o Mojżeszu, choć prawdę mówiąc takich historii biblijnych jest bardzo dużo. Przebywał długi czas na odosobnieniu, zanim był zdolny do czegoś wartościowego. Mojżesz wykorzystał ten czas, bo stał się innym człowiekiem. Stał się człowiekiem, którego Bóg mógł użyć. I charakter tego człowieka nie przeszkadzał mu, nie przeszkadzał Bogu, nie przeszkadzał też Mojżeszowi w tym, żeby być wyzwolicielem Bożego ludu. Kiedy czytam o Mojżeszu, dowiaduję się, że był to człowiek najpokorniejszy na całej ziemi. Kiedy nawet go oskarżano, kiedy nawet własny jego lud obchodził się z nim niegodziwie, on nic sobie z tego nie robił. Ani nie próbował się zemścić, ani nie próbował jako przywódca umocnić swojej władzy. Po prostu odchodził gdzieś na ubocze i tam przed Bogiem przebywał i powstrzymywał swoje wszystkie emocje. No właśnie. Nasze życie, nasze codzienne życie, nasze lepsze życie, nasze życie po tym czasie odzyskania swobody potrzebuje naszego przemienionego charakteru. Potrzebuje innego ja, innego mnie, innych reakcji, innych słów, innych zachowań, bycia po prostu nowym człowiekiem. Przypomina mi się również historia o Józefie, synu Jakuba. Przepiękna historia. Jeśli ktoś nie czytał o tym jeszcze w Piśmie Świętym, zapraszam, zróbcie to, będziecie urzeczeni pięknem tej historii. Otóż Józef, człowiek marzyciel, który miał marzenia o pięknym życiu, o niesamowitych, niezwykłych osiągnięciach, Te marzenia zresztą włożył w jego serce sam Bóg. Zanim te marzenia zrealizował, musiał bardzo wiele ucierpieć, a ostatnią jego przygodą przed wydostaniem się na zewnątrz i wykonaniem Bożego powołania to sytuacja, kiedy przebywał w więzieniu, oskarżony za, o, nie, o rzeczy, których nie zrobił. A potem, kiedy nawet w tym więzieniu pomagał innym ludziom, zapomnieli o nim. Dwa lata w całkowitym zapomnieniu był, aż w końcu wołają go do faraona, na tron faraona, żeby mógł wykonać swoje najważniejsze dzieło życiowe. Kiedy tak się przypatruję Józefowi, widzę człowieka wielkich talentów. Ale jedna rzecz w jego życiu przewyższała wszystkie talenty, wszelką godność, jaką osiągnął. Jedna rzecz przewyższała w życiu cały jego dorobek. Tą jedną największą, najpiękniejszą i najwspanialszą rzeczą, o której myślę, to był jego charakter. To był piękny człowiek po tym czasie i smutku, i cierpienia, a także po tym czasie odosobnienia. Bóg dotykał jego serca, by stał się zupełnie nowym człowiekiem. Tak sobie dzisiaj myślę, czy nie byłoby pięknie, gdybyśmy my po tym czasie, gdy niczego już intensywnie robić nie możemy. Niektórzy nie pracują, siedzą w domu. Niektórzy, Bogu dzięki, mają ciągle jakąś pracę i czymś się zajmują. Gdybyśmy my, czekając na ten moment wyjścia na wolność, wyjścia do swobody, wyjścia do lasu, wyjścia do parku albo nad rzekę, może na grilla, żeby się spotkać z przyjaciółmi, żeby pojechać w góry, żeby zrobić coś, co do niedawna robiliśmy i co dawało nam wielką radość. Czy nie byłoby przepięknie, gdybyśmy byli w stanie powstać do tej nowej rzeczywistości, która się otwiera przed nami jako nowi ludzie. Piękniejsi ludzie, lepsi ludzie, dobrzy ludzie. Bo charakter, to kim jestem, to jaka jest moja natura, będzie to decydowało o pięknie mojego życia, ale też o dobru wielu ludzi, którzy żyją wokół mnie. Mam propozycję świetnego billboardu. Pewnie nikt tego nie umieści, tej propozycji mojej na billboardzie, ale proponuję, żebyśmy przemyśleli o takim mianowicie billboardzie. Zanim skończy się pandemia, zrobię z sobą porządek. Zrobię porządek ze swoim życiem.
Bo to jest utopia, że najważniejsze w naszym życiu są nasze umiejętności, nasze talenty. To jest utopia, że najważniejsze w życiu są nasze pragnienia, nasze marzenia, myśli o wielkich dokonaniach. Chcę Ci powiedzieć, że dużo łatwiej jest ćwiczyć na siłowni, niż zrobić porządek z sobą, niż uporządkować swoje wnętrze, niż uporządkować swoje myśli, albo też uporządkować relacje z najbliższymi albo sąsiadami. Na początku powiedziałem, że ofiarą Bogu miłą jest serce skruszone i dalej psalmista Dawid, król Dawid powiada, złamanym sercem, skruszonym duchem Boże nie wzgardzisz. Albo jest też podobny fragment w Nowym Testamencie już, który mówi, że Bóg się pysznym sprzeciwia, a daje pokornym łaskę. Myślę sobie, zbliżmy się do Boga, pozwalając Bogu dotknąć naszego wewnętrznego człowieka, naszego charakteru. Bo prawda jest taka, że po tym czasie pandemii, w zależności od tego, co zrobiłeś, co zrobiłaś ze swoim wnętrzem, będziesz mieć w Bogu swojego przeciwnika albo swojego łaskawcę. Jeśli nasze serca są przepełnione pychą, poczuciem lepszości, nie zwracamy uwagi na to, jak żyjemy i kim jesteśmy, ale tylko myślimy o naszych dokonaniach, o tym, jak szybko będziemy biec i gdzie dobiegniemy i co w naszym życiu osiągniemy, to obawiam się, że nie znajdziemy w naszym Bogu pomocy. Bóg się pysznym sprzeciwia. Arogancja razi nie tylko ludzi, ale razi też samego Boga. Pewność siebie i traktowanie innych z góry nie będzie dla nikogo błogosławieństwem. Dawid, właśnie ten, którego cytowałem, aby okazać się człowiekiem według Bożego serca. Człowiekiem, którego serce, którego wnętrze, nawet niewielkie dokonania, chociaż ewidentnie one w jego życiu były, nawet niekoniecznie talent jego muzyczny, chociaż był genialnym piewcą Boga Wszechmogącego. Całe swoje życie musiał walczyć o postawę swojego serca, czyli o tym, o to, kim jest dla ludzi, kim jest dla swojego Boga.
Czasem tak łatwo jest nam uprawiać moralizatorstwo i mówić, świat ma wyglądać. I tutaj mamy cały zestaw żądań, oczekiwań i marzeń o świecie. Jakże rzadko mówimy, ja jako człowiek powinienem być takim i takim i takim człowiekiem. A kiedy zakończy się ciemność? A kiedy zakończy się ten czas walki z koronawirusem? A kiedy zakończy się ten czas odosobnienia, wejdźmy w nasze normalne życie, w tryby normalnego postępowania, normalnych relacji, pracy z nowym sercem, z nowym życiem, z nowym wnętrzem. Pamiętam wiele lat temu, po śmierci papieża Jana Pawła drugiego, wydarzyło się coś, co bardzo poruszyło moje serce. Kibice Cracovii, nienawidzący kibiców Wisły Kraków, postanowili, że w związku ze śmiercią ich ukochanego papieża pójdą do swoich dotychczasowych wrogów, pójdą do tych, których szczerze nienawidzili, gotowi byli robić im krzywdę i się pojednają w imię dobra, w imię prawdy. Pamiętam, kiedy dowiedziałem się o tym, byłem niezwykle poruszony. Dzisiaj pozostała po tym tylko mrzonka. Marne wspomnienia, bolesne wspomnienia, złe wspomnienia. Dlaczego? Bo to, co w tamtym momencie wydawało się takie piękne i wartościowe, zakończyło się tym, że teraz szczerze, z głębi swoich serc nienawidzą siebie. Mówią o sobie najgorsze rzeczy i stwarzają wobec siebie niezwykłe, przykre niebezpieczeństwa. Chcę wam powiedzieć, że nie mam złudzeń co, nas- co do naszego życia tutaj na tej ziemi. Nie zbudujemy raju na ziemi. To się nigdy nie uda. Dlaczego? Bo nie jesteśmy aż tacy dobrzy. Ale chcę powiedzieć, że jest też możliwe, żeby w tych mniejszych wspólnotach, w naszych domach, w naszych rodzinach, pośród naszych bliskich, w gronie przyjaciół, uczynić ten świat lepszym. I Bóg o tym mówi, że jeśli uda Mu się przemienić nasze serca, przemienić nasze wnętrza, nasze życie będzie lepiej wyglądało. My niestety w swojej własnej naturze jesteśmy w stanie wszystko zepsuć.
Pomyślcie sobie, to jest trochę tak jak z ochroną środowiska. Czy dewastujemy nasze środowisko, bo tak bardzo go nienawidzimy? Czy to jest tak, że nienawidzimy lasów? Że nienawidzimy czystego powietrza? Że cieszą nas skażone wody? Nie. Nie, nie w tym problem. My tak jesteśmy nastawieni na osiąganie swoich celów ekonomicznych, rozwojowych. Mówimy, że musi być rozwój, lepsze życie, yy, piękniejsze życie, dorabiamy się, musimy łatwiej osiągać nasze cele, że przy okazji dewastujemy nasze środowisko. I tak wygląda też nasze życie. Czasem biegniemy za naszymi celami, ale ile po drodze dewastujemy? Ile po drodze niszczymy? No więc wracając do Bożego Słowa i wracając do samego Pana naszego, chcę powiedzieć, że Bóg wzywa nas i czyni to w sposób absolutnie bezkompromisowy, żebyśmy stawali się innymi ludźmi. Zmiana świata zaczyna się ode mnie. Zmiana świata zaczyna się od innych słów, które wypowiadają moje usta. Zmiana świata zaczyna się, że inaczej patrzę na ludzi, nawet tych nieprzyjemnych. Zmiana świata zaczyna się od tego, że inaczej postępuję, że chcę być innym człowiekiem. Kiedyś Pan Jezus do swoich uczniów powiedział: ludzie poznają wasze dobre czyny, a wtedy będą chwalili Ojca, który jest w niebie. Kościół nie tylko jest strażnikiem prawdy i strażnikiem Ewangelii. Kościół i każdy chrześcijanin mają obowiązek, żeby w taki sposób żyć, by nasze czyny, nasze słowa, nasze myśli, pragnienia i dążenia odzwierciedlały naturę naszego Ojca. Ale to tylko Pan Bóg może zmienić serce człowieka. Ja sam siebie nie zmienię, bo moja natura jest moją naturą. Dlatego potrzebuję Boga, dlatego potrzebuję bliskości Boga, dlatego potrzebuję, by On dotykał mojego serca, bo jeśli ktoś może zmienić moją naturę, jeśli ktoś może zmienić mój świat, to jedynie Bóg. Prawda o mnie zmieni mój świat, ale prawda wypowiadana przeze mnie o moim bracie mojego świata i mojego życia nie zmieni.
I kończąc już, zdaję sobie sprawę z tego, że będziemy dochodzić jeszcze jakiś czas do normalnego życia po tej pandemii. Nie wiemy, kiedy to się skończy. Ale chcę was prosić, abyście zastanowili się nad sobą. Tak, chcę was prosić, chrześcijan i niechrześcijan, byśmy się wszyscy nawrócili. Chcę was prosić, by nasze życie inaczej wyglądało. Zaproś Jezusa do swojego serca, bo Jezus może to serce zmienić. Zaproś Jezusa do swojego wnętrza, bo On pomoże ci inaczej myśleć o sobie, o innych. On poukłada to serce. Mam też kilka słów do kościelnych przebudzeniowców. Wiem, już jesteście w blokach startowych gotowi do tego, żeby biec, zmieniać świat i dokonać wielkiego przebudzenia. Nie uda się wam, jeśli najpierw nie nastąpi bardzo głęboka przemiana waszych serc. Dlatego zachęcam was. Czuję, że to jest Boży głos dla nas, byśmy wszyscy poddali się Bogu, który przemienia życie. I dopiero wtedy, kiedy Bóg przemieni nasze życie, pewne najbardziej wartościowe rzeczy będą miały miejsce w naszym życiu. A gdy się skończy koronawirus, gdy się skończy pandemia, ja będę nowym człowiekiem. Zapraszam was do modlitwy. Przyłączcie do mnie i zaprośmy Pana Jezusa do naszego życia, by to nasze życie zmieniał. Panie Jezu, dziękuję Ci, że Ty zmieniasz serce człowieka. Możesz zmienić moje serce i o to tak bardzo Cię proszę. Zapraszam Cię do mojego życia, aby to było życie głęboko zanurzone w Tobie. Zapraszam Cię, abyś powiedział w moim sercu prawdę o mnie, o moich czynach, myślach i słowach, a potem zmień mnie, Panie, bym, kiedy się skończy ten trudny czas, przyniósł wszystkim ludziom nowe wartości, nową jakość, bym przyniósł im Jezusa. Błogosławię, Panie, wszystkich moich słuchaczy i proszę Cię, aby byli zdrowi, abyś też zatroszczył się o ich chleb codzienny, o ich finanse, o ich życie i teraz, kiedy jesteśmy w tym trudnym okresie, i potem. Przyjdź do nich ze swoją pomocą, a ja błogosławię ich z całego serca. Amen. Kochani, dziękuję Wam za ten wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję do zobaczenia i do usłyszenia wkrótce. Z Bogiem.